Witajcie w Pomocy Starej Waśni. Dzisiejszy temat będzie dotyczył, jak wygrać grę plebejską Bitwa. W zasadzie do owej gry plebejskiej można wejść dwojako. Wchodzimy albo przez gospodę. Oczywiście gospodę musimy mieć wybudowaną. I po prawej stronie tutaj mamy zakładkę gry plebejskie. No w tej chwili akurat wszystkie 5 gier plebejskich jest aktywnych. No i druga metoda to jest wejście przez drogowskaz. Oczywiście mi tutaj drogowskaz, właśnie ta strzałka informuje, że coś po prostu mam do wykonania tym drogowskazie. I oczywiście tutaj cała lista obowiązków mi się tutaj świeci. Yorksen właśnie tu mi informuje. Oczywiście tu jest też link. Mam napisany, jeszcze nie zagrałeś w grę plebejską Bitwa. Klikam. Jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu. Wybieram teraz bitwę. Wchodząc właśnie do bitwy, w tym momencie nastąpiło losowanie wojów. Oczywiście ci wojowie, których tutaj widzimy, czyli drużyna Chwostka i moja drużyna, która została tutaj wylosowana, to nie są wojowie czy też drużyny, które są pozyskane z naszych koszar. Także tutaj nie ma nic z naszych zasobów. Możemy śmiało w to grać, nie tracąc nic. Tak naprawdę to jest ta gra plebejska, bitwa jest stworzona tylko i wyłącznie po to, żebyśmy się uczyli algorytmu bitewnego. Po to, żeby na przykład jeżeli będziemy w przyszłości po prostu w świecie pola Ragnaroku i stoczymy walkę czy z Sygrydą, czy też z Chwostkiem, to żebyśmy po prostu tam, gdzie już tracimy naszych wojów, żebyśmy po prostu doskonale operowali i widzieli, co wysyłamy na co, lub też chodząc bohaterem po planszy. No dobrze, wylosowane mamy tutaj takie formacje. Zaryzykujemy. Jak widać, nasza formacja jest troszeczkę mniejsza niż Chwostka, zdecydowanie mniejsza, ale spróbujemy. Gdybyśmy jednak mieli naprawdę źle wylosowane wojów, to oczywiście nie musimy wpadać w panikę, wystarczy, że zrolujemy tutaj niżej, w wersji mobilnej zejdziemy troszeczkę niżej i mam coś takiego jak reset gry plebejskiej i po prostu resetujemy. Oczywiście tych prób resetu jest dużo, także możemy nawet wylosować, jeżeli w momencie, kiedy będziemy w przewadze liczebnej nad Chwostkiem, bo tak też może się zdarzyć. No dobrze, okej. Jako pierwszą formację wybieram po swojej stronie włóczników i oczywiście po stronie Chwostka ciężko zbrojnych konnych. Dlaczego? Ze względu na to, że włócznicy tak naprawdę to jest bardzo słaba formacja, ale przeciwko ciężko zbrojnym konnym naprawdę jest doskonała. Oni po prostu masakrują. Masakrują tutaj ciężko zbrojnych konnych, oczywiście ich włócznie, które po prostu się zapierają o ziemię. Jak najbardziej możemy to sobie wyobrazić, że tak to się właśnie dzieje w rzeczywistości. No dobrze, i toczymy walkę. W tej chwili mniej więcej mieliśmy porówno, no i już włóczników mamy w przewadze prawie dwukrotnej, ponieważ tych konnych, ciężko zbrojnych konnych Chwostka zginęło dość dużo. No i lecimy oczywiście tutaj resetując aż do praktycznie zniszczenia tej formacji. Jak widać właśnie tu już mi praktycznie 6 ciężko zbrojnych konnych zostaje. Po mojej stronie moich włóczników jest ciągle 200.
Tak, i w tym momencie formacja zniknęła. No oczywiście tych włóczników nie zostawiamy tutaj teraz klikniętych, ponieważ włócznicy są bardzo, bardzo słabi kontra ciężko zbrojny pieszy, topornik, no łucznik też tam troszeczkę ich eliminuje dość, ale jeśli chodzi o ciężko zbrojny pieszy i topornik, naprawdę nie warto. No chyba że nam zostaje tutaj po prostu tako ostatnie i po prostu musimy stoczyć walkę, żeby jakoś tam, bo to wiadomo tutaj jak mamy niekorzystne, korzystnie wylosowane, możemy do takiej sytuacji doprowadzić, ale zmieniamy. No i w tym momencie tak, ciężko zbrojnych pieszych klikamy i naszych ciężko zbrojnych konnych. Jak najbardziej, ponieważ ciężko zbrojni konni tak naprawdę są potwornie silni wobec ciężko zbrojnych pieszych, toporników i łuczników. Włóczników nie. No i lecimy z eliminacją. Tu mieliśmy prawie 400, my mieliśmy około 100, tam chyba 80. Nas tutaj niewiele ginie, jest eliminowanych. No w przypadku chwostka ciężko zbrojnych pieszych jest dość dużo. Za chwilę będzie wyrównana liczba. W tej chwili mamy 92, proszę bardzo, już jesteśmy w przewadze. Czyli praktycznie 400 ciężko zbrojnych pieszych wyeliminowaliśmy tam chyba 180 konnymi. Także już jest tu 14, 9, 6. Jeszcze tu nie mam multikliknięcia, żeby nam więcej tych walk przeliczał. I nie ma. Oczywiście tutaj ciężko zbrojnych konnych zostawiamy i uderzamy na toporników. Także tu toporników mamy prawie 200, już 190. Również jest tutaj, a tutaj jeszcze nie wspomniałem, oczywiście ciężko zbrojny konny atakuje dwa razy, jakby dwa najazdy robi na przeciwnika. Także to jest naprawdę potężne narzędzie, jak widać po prostu już w tej chwili znowu ciężko zbrojny konny jest w przewadze, toporników już jest 10, on jest ciągle 48. No i tak naprawdę tymi 180 ciężko zbrojnymi konnymi no wyciapaliśmy prawie wszystkie jednostki tutaj silne, czyli toporników i ciężko zbrojnych pieszych. Oczywiście uderzamy też na łuczników, bo ciągle ciężko zbrojny mamy ich 44, konny jest nadal silny, mimo że mamy łuczników 481, ale tu będzie też eliminacja, jak widać już nie jest 400, już jesteśmy w 300, za chwilę będziemy w 200, proszę bardzo, jesteśmy już w 200. Tu mamy ciągle 35, tu no praktycznie nam po jednym ginie ciężko zbrojnych konnych, a tutaj po prostu ginie ich nawet, nawet, nawet dużo, po 30, 40, jak widać. No i kolejna formacja została wyciepana. Tak, zostali nam włócznicy i ciężko zbrojny konny. No oczywiście nie wysyłamy, bo to szkoda. No i w tym momencie przeklikujemy się na ciężko zbrojnych pieszy, ponieważ ciężko zbrojny pieszy wobec włócznika jest naprawdę silny. No i tutaj już dochodzi do starcia. Jak widać, włócznicy szybko, szybko nam tutaj cyferka maleje, za chwilę będzie porówno. O, chyba teraz będzie już porówno. O, teraz już jest ciężko zbrojny nasz pieszy, już jest w przewadze, a włócznicy tutaj po prostu giną. Są eliminowani. No już mamy 6, 4, 3, 2, No i tu powinniśmy już zwyciężyć. I właśnie w ten sposób to się zakończyło. Mam nadzieję, że to jest dość czytelne, to co teraz pokazałem i wszyscy gracze, głównie nowi, po prostu po obejrzeniu tego filmiku, tego krótkiego filmiku, po prostu sobie poradzą doskonale z grą plebejską Bitwa. Polecam tą bitwę, ponieważ się uczymy później jak walka, czy bohaterem będziemy latać, czy też w świecie Pola Ragnaroku, naprawdę, naprawdę to nam pomoże, jak te formacje wobec siebie oddziałowują. Oczywiście dodatkowo możemy w koszarach, jeśli oczywiście mamy koszary wybudowane, w koszarach w pomocy poczytać, bo to są już cyferki, jak to procentowo wygląda, jest to szczegółowo. No i oczywiście, jeżeli jesteśmy jakby do sprawdzenia pewnych rzeczy, mamy tutaj też symulator w koszarach i możemy jeszcze zasymulować różne konfiguracje. Oczywiście i w symulatorze, i w grze plebejskiej Bitwa nie tracimy żadnych naszych zasobów. Możemy śmiało się tutaj jakby uczyć tego algorytmu bitewnego. One działają identycznie w tych przypadkach, we wszystkich przypadkach. No i co jeszcze tutaj pozyskaliśmy? No i oczywiście przez to, że grę plebejską możemy tylko raz zagrać, czyli w bitwę możemy tylko raz na 24 godziny zagrać. W tym momencie wchodząc do kronik, oczywiście zdobyłem tutaj 25 tysięcy sztuk złota do naszego skarbca. Oczywiście jestem tutaj akurat jest konto, na którym jestem na 10 poziomie. Tego złota jest więcej. Oczywiście jak jesteśmy na pierwszym poziomie, czy też na drugim, trzecim i tak dalej, tego złota jest troszeczkę mniej, no ale warto, ponieważ to podbija nam rozwój gospodarki. Także mam nadzieję, że wszystko wyjaśniłem. Jeśli byście mieli pomysły na jakieś inne filmy lub tutaj coś niejasnego było, proszę napiszcie tutaj w komentarzu. Będę śledził wasze wpisy. Pozdrawiam i życzę powodzenia w grze plebejskiej Bitwa.